Witam bardzo serdecznie w Filharmonii imienia Mieczysława Karłowicza w Szczecinie. Witam Państwa w trzecim dniu, którego motywem przewodnim w tym roku jest bliskość, wsłuchanie się w drugiego człowieka i relacje, które można zbudować w obcowaniu ze sztuką, a przede wszystkim z muzyką. Witam Państwa wreszcie na Fajfie, potańcówce Filharmonii. Jest to wydarzenie, którym pragniemy przywrócić do życia tradycję, która sięga lat 60. ubiegłego wieku, tradycję spotkań tanecznych, które swoją nazwę czerpią od angielskiego określenia godziny 5 o'clock. Ja również witam Państwa właśnie o godzinie 5 po 17 tu w holu naszej Filharmonii.
Wierzę mnie, bo ja się boję sama spać, nie wiem dlaczego. Ja się boję sama spać, no cóż w tym złego? Choć mam pokoik i łóżeczko własne, w nim poduszek moc. Gdy jestem sama, to nie zasnę przez calutką noc. Ja się boję sama spać, bo strasznie ciemno. Ja się boję sama spać, któż zaśnie ze mną? A może pan aniołem będzie stróżem w nocy u mych drzwi? Ja się boję sama spać, no pomóż mi. Brom co wieczór biorę i cztery wódki sforę. Przed spaniem piję, może sen nadejdzie już. Czytam Kraszewskiego i kilka mów Grabskiego. Próbuję spać, nie mogę, ani rusz. Czy przez sen pan chrapie? Mam miejsce na kanapie. Chcę małą próbę z tobą zrobić kilkakroć. Czy przez sen pan gada? No, niech pan odpowiada. Jeżeli śpisz, spokojnie do mnie chodź. Ja się boję sama spać, nie wiem dlaczego. Ja się boję sama spać, no cóż w tym złego?
Choć mam pokoik i łóżeczko własne, w nim poduszek moc. Gdy jestem sama, to nie zasnę przez calutką noc. Ja się boję sama spać, bo strasznie ciemno. Ja się boję sama spać, któż zaśnie ze mną? A może Pan aniołem będzie stróżem w nocy umyj drzwi? Ja się boję sama spać, noc pomóż mi. Ja się boję sama spać, nie wiem dlaczego. Ja się boję sama spać, no cóż w tym złego. Choć mam pokoik i łóżeczko własne, w nim poduszek moc. Gdy jestem sama, to nie zasnę przez calutką noc. Ja się boję sama spać, bo strasznie ciemno. Ja się boję sama spać, któż zaśnie ze mną? A może Pan aniołem będzie stróżem w nocy umyj drzwi? Ja się boję sama spać, noc pomóż mi. The wind say Go marching in, oh, and the saints go marching in, marching in. Oh Lord, I wanna see the number when the saints go marching in. Oh, when the sun begins to shine, when the sun begins to shine, oh Lord, I want to be in that number when the saints go marching in. Dziękujemy serdecznie.
Jeszcze raz wielkie brawa Swing Lovers! Pożegnajcie ich brawami, na które zasłużyli! Brawo również dla Państwa za to, że stworzyliście najbardziej roztańczony hol Filharmonii w Szczecinie w historii tego budynku. To już koniec naszego dzisiejszego Fajfa, ale wiecie Państwo, każdy koniec może być początkiem. To może być początek naszej wspólnej przygody, bo już na jesień planujemy kolejne wydarzenia tego typu, kolejne potańcówki w Filharmonii, na które bardzo serdecznie Państwa zapraszamy i do zobaczenia w Filharmonii.